Papier potrzebny jest wszędzie, w przemyśle maszynowym, chemicznym, w transporcie, w biurach i oczywiście w naszych domach. Zapotrzebowanie na papier wzrasta każdego roku. Każdego dnia zużywamy ogromne ilości papieru. Po jego wykorzystaniu wyrzucamy go do kosza i nie zastanawiamy się, co się z nim dalej dzieje i skąd się bierze. Jednym z wielu odpadów przywożonych do zakładów przetwarzających odpady, oprócz folii i plastikowych butelek, jest zużyty papier i kartony, czyli makulatura. Obecnie roczna światowa produkcja papieru sięga 318 milionów ton. Tak wielką ilość trudno byłoby wytworzyć przy wykorzystaniu wyłącznie surowców pierwotnych, czyli drewna. Jodła, sosna, świerk, topola, buk, osika oraz rośliny jednoroczne to podstawowe surowce wykorzystywane do produkcji papieru. Oprócz surowców podstawowych do produkcji papieru wykorzystuje się również surowce wtórne, makulaturę oraz materiały, które zawierają włókno roślinne. A teraz pokrótce przedstawimy, jak przebiega proces od drzewa w lesie do papieru w naszej książce. Od drzewa do drewna. W wyselekcjonowanych obszarach lasów wykonuje się ścinkę drzew. Jest ona konieczna, aby pozyskać drewno. Po wycięciu całych drzew w tartakach tnie się je na mniejsze bale i przewozi do innych fabryk. Okorowane drewno jest cięte na mniejsze kawałki. Wióry są transportowane do wielkich zbiorników zwanych warnikami, gdzie poddawane są obróbce parą pod ciśnieniem aż do momentu, gdy uzyska się masę w konsystencji podobną do wilgotnej papki. Po odsączeniu wody uwalniane są włókna drewna, które następnie dodawane są do masy papierniczej. Masa papiernicza podawana jest do obiegu przesiewaczy, gdzie ponownie oddzielana jest woda i wtedy włókna formułują płachtę papieru. Otrzymaliśmy wielką wstęgę papieru. Teraz wystarczy pociąć ją na arkusze lub zwinąć. Później zakłady papiernicze zrobią z niej zeszyty, notesy, nasze ulubione książki, a nawet pamiętniki.
Po zużyciu produktów papierowych i tekturowych, gdy chcemy się ich pozbyć, powinny one trafić do pojemnika na suche lub niebieskiego dzwonu. Następnie takie odpady zostaną przewiezione przez specjalistyczną firmę do zakładu przetwarzającego odpady. Tutaj papier i karton jest odseparowany od pozostałych odpadów. Następnie bele ze sprasowanym kartonem lub papierem trafią do firm przetwarzających makulaturę. A teraz prześledźmy losy makulatury. Do magazynu papierni przyjechał kolejny transport makulatury. Włókna makulatury są w odpowiedni sposób sortowane, tak by mogły być powtórnie wykorzystane do produkcji papieru gazetowego. Jak wszystkie surowce, tak i makulatura podlega wstępnej segregacji, kiedy to oddzielane są pojedyncze elementy folii. Po dodaniu mydła i wody makulatura staje się jednorodną masą. Podczas kąpieli w mydle wymywa się i wypłukuje farbę drukarską. Zanieczyszczenia zawierające farbę drukarską są kondensowane aż do uzyskania stałej masy. Tymczasem na innej linii produkcyjnej czysta, płynna pulpa przekształca się w nowy papier, przechodząc przez liczne walce odciskające zbędną wodę. Po osuszeniu dodawane są wybielacze, które nadają białą barwę. Wilgotna masa jest rozsmarowywana na płaskim podajniku przechodzącym przez suszarkę. W ułamku sekundy masa zastyga i zmienia się w cienką wstęgę bibuły, która nawijana jest na duże szpule. Papierowe bele wkrótce trafią do drukarni, aby ponownie zmienić się na przykład w gazety. Wiecie już, jakim procesom poddawana jest makulatura i jak uzyskuje się papier. Dlatego też warto uświadomić sobie, że zasoby obszarów leśnych nie są nieskończone i każdy z nas przez zbieranie makulatury przyczynia się do ochrony lasów. Nie spalajmy więc gazet, zeszytów i innych wyrobów z papieru. Wrzucajmy je do suchych lub do niebieskiego dzwonu, albo oddajmy je do PSZOK-ów, aby mogły być powtórnie wykorzystane. Lasy pełnią bardzo ważną funkcję w środowisku naturalnym. Niestety są intensywnie niszczone, ponieważ dostarczają wielu surowców, głównie drewna, które wciąż jest stosowane jako opał, materiał do budowy domów oraz wyrobów, np. mebli. Zapotrzebowanie na drewno nadal wzrasta, mimo iż zastępuje się go innymi materiałami.
A żeby ograniczyć wyniszczanie lasów, niezbędna jest rozsądna i racjonalna gospodarka, która powinna polegać na ograniczaniu wyrębu lasów oraz na prawidłowym zalesianiu.